Witam serdecznie, witam Was ezoja, mam na imię Ania i zapraszam na odczyt energetyki dnia piętnastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Co tam środa nam przynosić będzie? Czytanie będzie z kart światła i cienia. Dobrze, co tam energetyka dnia? Karty. Pokażcie energię dnia środowego piętnastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Aura dnia, co nam będzie słychać w tą środę? Podgląd na karcioszki. Przepraszam za odgłosy. Karty, pokażcie energetykę dnia środową piętnastego września. Energetyka niezdecydowania, marazmu, smuteczków, zastoju i zrezygnowania. Taka będzie energia w tą, w tej, w tą środę dla nas. No troszkę niezadowalająca, bo mm, jak nie mamy wyznaczonego celu, to spotyka nas taki marazm, takie znudzenie, czy to w relacjach, czy to w związkach, czy w, w środowisku pracy, czy w środowisku domowym. Marazm, smuteczki, zastój, nic nam się może nie chcieć. Energetyka takiej niespełnienia emocjonalnego. Są kielichy. O, tutaj o, ktoś nam podstawia kielich pełny. Zobaczcie, jak to emanuje kolorami, jak tutaj się dużo dzieje, jak tu jest wylewność, piękność. Um, nie jest energetyka zła, a my nie zauważamy tego, co dostajemy. Dlaczego? Bo brak jest um, bodźca jakiegoś, żebyśmy mogli działać. Znajdźmy coś, dzięki czemu e, wzbijemy się, dzięki co, czemu coś nas pobudzi do działania. Zauważmy to, oczy i uszy szeroko otwarte, wstańmy, wyjdź poza strefę swojego komfortu, takiej sytuacji marazmu, bo ona widocznie nie jest dobra, nie jest spełniająca. Zobacz, co się dzieje, tobie się nic nie chce. Wspomagająca karta na tę środę jest karta dwóch mieczy. Nie zauważamy tego, co tutaj mamy pod nosem. Nie zauważamy, może nie chcemy zauważać. Bardziej czujmy sercem, otwórzmy to swoje serce na to, co tutaj się dzieje, by móc zauważać um, to, co jest naokoło. Otwórzmy to serce, dogadajmy się z otoczeniem, wyznaczmy sobie ścieżkę i kierunek. E, mamy te klapki na oczach, my możemy nie widzieć tutaj, co się dzieje, nie mo- możemy nie zauważać pewnych ważnych tematów po, i, i stajemy w tym marazmie, w tym zastoju takim. Dlatego wyznaczmy sobie nowy kierunek, nowy cel, czuj sercem bardziej, niech cię serducho kieruje w tym, w tym, w tych wyborach, w tych decyzjach i idź, by się ponownie jakby narodzić, by ponownie e, tryskać energią i pozytywnymi wibracjami. No środa w marazmie, szkoda troszkę. Szkoda, bo może dużo nam uciec. Mm, dwójka mieczy w zamieszaniu lekkim troszkę, w niewidzeniu pewnych tematów, które gdzieś mogą nam umykać, być tutaj pod nosem, a my tego nie zauważymy, więc czujmy bardziej serduchem, rozglądajmy się, wyznaczmy sobie nowy kierunek, by móc Wzbić się ponownie. Pozytywnych wibracji. Środa to połowa tygodnia, coraz bliżej do weekendu. <laughs> Miłej środy Wam życzę. Pozdrawiam Was, ezoja. Pa, pa.